Prawo powszechnej grawitacji, zadanie o treści. Ile razy przyspieszenie, z jakim spadają ciała przy powierzchni Księżyca, jest mniejsze od przyspieszenia ziemskiego? Czyli tutaj już jest już z założenia, że przyspieszenie przy powierzchni Księżyca jest mniejsze i chcemy wiedzieć, no, ile razy jest mniejsze od przyspieszenia ziemskiego. Czyli musimy policzyć stosunek, na przykład przyspieszenie ziemskie do przyspieszenia tego na Księżycu. No jaki to będzie stosunek? Mamy też informację, że masa Księżyca jest osiemdziesiąt jeden razy mniejsza od masy Ziemi, czyli możemy sobie napisać, że masa Księżyca to jest masa Ziemi przez osiemdziesiąt jeden, a promień Księżyca jest trzy przecinek sześćdziesiąt sześć razy mniejszy od promienia Ziemi, czyli że promień Księżyca to jest promień Ziemi przez trzy przecinek sześćdziesiąt sześć. I teraz tak, no skoro mamy wyciągnąć stosunek tych dwóch przyspieszeń, no to musimy mieć wzory na te przyspieszenia. Wzór ogólnie na przyspieszenie, jakie jest na danej planecie, wyciągamy z takiego wzoru, że to już mówiłam o tym we wcześniejszych zadaniach, że siłę ciężkości możemy zapisać, że ona jest równa sile grawitacji. I tą siłę ciężkości rozpisujemy jako M razy G i tutaj nam się te małe masy skrócą, bo to jest masa jakiegoś ciała, które by było przy powierzchni Ziemi. I tutaj te małe masy nam się poskracają i ich już nie będzie w tym wzorze i wtedy uzyskujemy wzór na to właśnie przyspieszenie. Czyli przyspieszenie, jeżeli chcemy mieć na Ziemi, to tutaj we wzorze będzie jako masa to masa Ziemi, a promień no to będzie promień Ziemi kwadrat. I ten sam wzór będzie też na przyspieszenie na Księżycu, czyli tutaj wtedy zamiast masy wpisujemy masę Księżyca, a zamiast promienia promień Księżyca. I tutaj mamy tą zależność właśnie, że masa Księżyca jest osiemdziesiąt jeden razy mniejsza od masy Ziemi i promień, jaka jest też zależność. Ale tu oczywiście też mówiłam o tym we wcześniejszym zadaniu, nie robimy tak, że szukamy masy Ziemi i promienia Ziemi, bo to możemy znaleźć w tablicach i obliczamy na podstawie tej zależności masę Księżyca i jego promień i wstawiamy do tych wzorów i liczymy te wielkie liczby, w żadnym wypadku, tylko właśnie wpisujemy te zależności na razie literowo, czyli jak wypisuję sobie masę Księżyca, bo chcę mieć stosunek, czyli chcę używać tych samych wielkości, żeby one mi się poskracały. Czyli tutaj zamiast masy Księżyca wpisuję sobie właśnie tą zależność z masą Ziemi, czyli że masa Księżyca to jest masa Ziemi przez osiemdziesiąt jeden, a zamiast promienia Księżyca wpisuję, że to jest ten promień Ziemi przez trzy przecinek sześćdziesiąt sześć. I teraz mam tutaj y, no, taki wzór. To sobie upraszczam. Po uproszczeniu wychodzi to tyle. I teraz mam te same wielkości w tych przyspieszeniach. Tu mam masę Ziemi, promień Ziemi kwadrat, tutaj mam to samo, więc jest bardzo duża szansa, że mi się to w ogóle poskraca i będę mogła mieć ten stosunek. No i jak właśnie ten stosunek teraz sobie wyciągnę, czyli tu powstawiam te wzory, tutaj to, co mi wyszło z przyspieszenia na Ziemi, tutaj z przyspieszenia na Księżycu, to te wszystkie, ta stała grawitacyjna masa Ziemi, wszystko mi się tu ładnie poskraca, wyjdzie mi coś takiego i to w przybliżeniu na kalkulatorze wychodzi sześć, czyli wychodzi, że przyspieszenie ziemskie jest sześć razy większe od um, przyspieszenia na Księżycu. A pytanie było, ile razy przyspieszenie, z jakim spadają ciała przy powierzchni Księżyca, jest mniejsze? No to odpowiedź będzie, że to przyspieszenie jest sześć razy mniejsze.